Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Wiesław Pole, to się kłania, pracownik państwowego PGR-u, Państwowego Gospodarstwa Rolnego. No witam kronikarze, auć, kronikarze, kronikarki zgromadzonych w następnej tutaj kronice przed waszymi telewizorkami. Dzisiaj kronikarze śmierdząca sprawa. Uj, przepraszam, jak przy mojej robocie, to wcale teraz nie byłem ja. No śmierdzące sprawy, bo trzeba ten obornik dzisiaj wywieźć. Tutaj ładowareczka przyjechała sobie. UN 053/1. Taka o. No i tutaj sobie wziąłem tego Ursuska C385 na chudych, no ale mam nadzieję, że on se da radę z tymi przyczepami, autosanki, to co to jest, no. Wita, o co chodzi. Dobra, kronikarze, wie ta co? O, zamykamy. Bierzemy się za robotę, bo nie zdążę. A dzisiaj chcę tutaj z wami chociaż troszeczkę powywozić tego obornika z PGR-u, bo troszeczkę go tutaj się narobiło. Jest on niepotrzebny. Up. Dobra. O. Dobrze, że jest ładowarka, to chociaż to szybciej jakoś pójdzie. Bo jednak tym turem małym to tak nie za bardzo. Bo to wita. O kurwa. Rysowałem. Cholera jasna, no dobra, może tam Stasiu będzie robił w warsztacie, to tam naprawi to. Dobra, do przodu. Nie no, w miarę to idzie. No, trzeba trochę porozwozić to po tych polach, bo chcę tutaj... Op. O. Bo chcę tutaj, wita, no, trochę zrobić w porządku i już w następnych kronikach rozrzucać oborniki. Bo kurde, dawno nie było dawane, już teraz jest czas. Będzie na obornik. Dobra, do góry. No dawaj, do góry. Kurwa, maszyna coś tak ciężko idzie. Do resztówki. O, i spadł. Kurwa. Trzeba to poprawiać, bo potem przyjdzie kierownik i powie, kurwa, Wiesiek, żeś tu burdelu narobił i nie posprzątałeś po sobie. O. A tego mi się nie chce robić. Ale no cóż, no. Jest jak jest. Cio? <laughs> Widzicie, Wiesiek taki bagik. Jestem. O, bo już dużo tego oborniczka.
No, trzeba będzie zaraz tutaj na drugą przyczepę załadować. Cholera jasna. Wolno to chodzi, tu hydraulika chyba licha. Dobra, i no teraz drugą będziemy ładować. Przyczepę. Siup. Siup. No dawaj, dawaj, dawaj. O. To będzie potem to wszystko. Będzie ogólnie ładowarka, no to nowy tutaj z przydziału sprzęt, który no przynajmniej trochę pomaga i ułatwia te ładowanie tego gnoju. Tak jak mówiłem na początku kronikarze, no tym turem to ja bym się chyba zapieprzył. O! Ups. Uff, całe szczęście. Delikatnie. Bo już, ja już bym widział zjebę od kierownika. No szkur, aż się posrałem. No trochę, dobra, nieważne. Łogiń. Ja pierdzielę, to liche hamulce ma. I to okropnie liche. Ja pierdziu. Wiem, że chociaż to jakoś pójdzie, a tu dupa, no. Dobra. A tutaj trochę kipnąć, bo tutaj więcej miejsca. O! Okej, teraz. No jeszcze tak może z 3 łyżki, 4. Bo tego, no trochę jest tego obornika, jest trochę. To powolutku. Tu nie rozpierdziel nic, Wiesiu, bo będziesz potem miał potrącone. Chociaż tam i tak wielce to ja nie stracę, no. Jezus Maria. Powoli. No, dawaj, jedynka. O, kurwa. Oj, kurwa, coś tu krzyczy. Dobra, no z jeszcze jedną pierdykniemy. Hamuj, hamuj, hamuj. O, trochę mniej już tego obornika. Ale przyczepy zawalone na fulla. Na góra.
Dobra, więcej już chyba nie pójdzie. Uj. Bijemy na nowo. Dobra, gasimy. Lecimy do Ursusa. O, ale śmierdzi. Ale u mnie to gorzej to śmierdzi. <laughs> Dobra, otwieramy. Otwierać trzeba. Niech trochę się przewietrzy. Dobra, cyk jedyneczka, cyk dwójeczka. I o kurwa, ciężko. Ale dobra, trudno. Zdarza się. Czekajcie. O! Do kroniki zrobię zdjęcie. Pięknie. Mam nadzieję, że nikt nie widział, mnie nikt nie posądzi. No, śmierdząca sprawa, śmierdząca trochę, no ale... No trzeba zrobić z tym porządek. Bo jak nie dziś, to kiedy? Jak prędzej to się pijanym będzie leżało, niż robotę zrobi. Cześć Zbigniew! Dzisiaj Zbigniew jest na zmianie przy tankowaniu. Ale na razie Ursus nie potrzebuje tankowania. No, po tym rzepaku trzeba będzie kiprować. Tu łąki to. Jeszcze spokojnie. Tutaj trzeba będzie wywieźć. Że patrzę trochę dalej od PGR-u. Bo tam przy dalszym są bloki mieszkalne i Wita, no by były skargi, że śmierdzi. Zresztą powinno się przyzwyczaić to. Czekaj ta. O. Dobra, wywalamy tu obornik. Dobra, drugi kiper. Super. A tu trzeba jeszcze będzie z jedną trzeba przywieźć, bo to jest za mało. To tutaj, o Jezu, to raz dwa na taki kawałek. Więc trzeba łogień. Oj, powoli. Tutaj jeszcze ten drugi dział trzeba uruchomić bydła, bo jeszcze tu nie został uruchomiony. No ale tu jeszcze... No to niedługo, ale to już w sumie niedługo. Więc no.
Dobra, wyjedziemy. Jedziemy tędy. Żeby być przy pozycji wyjazdowej. No jak widzicie, tutaj wszystko jest jeszcze na nowo, to jeszcze się nie rozkręciło. No tutaj to już jest rozkręcone, to wita. Gnojowice już jest ile. No i trzeba załadować drugą turę obornika. Łogiń. Ach, to tryki pali normalnie. Albo to już... A. I ładujemy kolejną. To no tak myślę, że dwa zostały sobie zawieziemy. 3 na jedno. No, jeszcze trochę. O! Powolutku. Tutaj w ogóle dlaczego te autosanki? No wita kronika, że one tam się je wyczyści. Tam szkoda było te D83 czy tych HL-ek dużych. To te idą do obornika. No ale to myślę, że może jakieś do obornika kiedy przyczepy wezmą. Na rozrzutniki się nowe czeka, bo jeszcze nowe nie przyszły. No poczekamy, poczekamy jeszcze trochę. O! Pata kronikarze, to jest piękna rzecz, piękny zachód słońca, znaczy wschód słońca. Też pierdzielał, chociaż dzisiaj nic nie piłem, dzisiaj na trzeźwo jestem. No ale no cóż, czasem trzeba. Dawaj. Op, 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 op. Dobra. No cóż, kurde. To walimy te czubatę. Chociaż to wita. O! No tu jeszcze jedną może łyżkę. Góra dwie walniemy.
O. Super. No i trochę porządku tu będzie, bo jednak tu syf to już się zrobił. No jeszcze tu bałdy do zebrania zostały, kurna dziot, trzeba będzie ogarnąć to też. O, i elegancko. Jedna przyczepa już załadowana, teraz jeszcze tylko druga i kolejny transport obornika. Oj, kurwa, rzuca. Rzuca normalnie, no. Oj, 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 oj. Ogólnie dzisiaj kronikarze, że przylazł nie z buta, tylko autobusem. Autosanem H9 pięknym, a to dlatego, że kaszlak się spierdolił znowu. Znowu się zesrał, no i koniec. No i przebiórki nie ma kto zrobić, no pasek klinowy pękł i koniec. Trzeba czekać na części, a to wiadomo się czeka dosyć długo, to o Jezu, gdzie to miałem by prędzej z PGR-u zwolnili. Zanim by mi to naprawili. To nie ma co, to trzeba było w autobus i ogień. No z tymi naprawdę samochodami masakra, no nowy samochód, funkelnówka z Fiata i co? I wyszła kaputa. Dosłowna kaputa. No ale co zrobić? No nic nie zrobić. Chyba muszę jakiś inny samochód sobie sprawić, bo to masakra jakaś. Dobra. Ojin. No jeszcze. Dobra, jeszcze trochę. Dobra. Siup. A tam walim jeszcze z jedną łychę, a co? To tu zabroni. O. No i pełne przy... Op! Kurwa. Na tą ładowarkę prędzej rozklekutam niż załaduję ten praktycznie większość tego obornika. Dobra, gasimy. Siadamy do Ursusa. Op. O matko boska. Upadła mi kronikarka, niedobrze. Dobra. Ruszamy kamerą. I łogień do przodu z tym obornikiem. Jeszcze z jedno tam zawieziemy i potem na drugie pole trzeba będzie zawieźć. Żeby po prostu już tam też był obornik, bo myślę, że tak tam patrz, tak z tego co sprawdziliśmy, to z 3 pola będą potrzebowały, resztę gnojowice będziemy chyba też rozlewać. No zobaczymy, zobaczymy jeszcze tam co zarządztwo tam w PGR-ze zarządzi. Mam nadzieję, że chociaż coś... Mam nadzieję, że rozsądnie chociaż.
To wie, to różnie z tym bywa. Dobra, powolutku. Zwalniamy. O! Cholera jasna, ale tu ciężko się robi. Dobra, jeszcze trochę zajedziemy. O, super. No i wysypany. Jeszcze może. Tak, ale dobra. Zrobimy jeszcze, tam załadujemy z jedno kółko jeszcze zrobimy. A co zaszkodzi? Pojedziemy w inną stronę. O Jezu. Kurde, no powoli może ta robota idzie, kronikarze, ale jakoś tam dajemy radę, na razie nie ma co narzekać. Więc jest w miarę, w miarę. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej. Bo trochę pognoję. Chociaż muszę zobaczyć. Też może jeszcze załadujemy z jedno i zakończę te. Albo jeszcze tu z jedno kółko można by było zrobić. No jeszcze jedno pole. Tak, gasimy. Lecimy do ładowary. O, piękna rzecz. Wsteczny i jadymy z tym koksem, kurde, bo już trochę śmierdzę, no wie ta o co chodzi. Halinka to mnie wypierdzieli, nie dość, że smród jak nie z dołu, to będzie całe ciało, to niedobrze. Trzeba będzie się wykąpać. No ale no cóż. O! I dobra. Do góry. O kurde, zawaliłem delikatnie w burtę. Dobrze, że to są drewniane, to drewno to tam się wymieni jeszcze, nie? Dobra. Jeszcze trochę.
I no tu akurat pięknie już wysprzątamy sobie, kronikarze. Elegancko. Dobra. Teraz w dół. I już tutaj. O, pięknie, tutaj już tylko taka resztóweczka zostaje. Tutaj to, ojej, to jeszcze może z jeden niecały. Ten i jest jeszcze może z jeden niecały zestaw. Góra dwa pojadą. Dobra. O. Ciach. No trochę dzisiaj kronikarze w tej kronice ładowali, no ale tu wita. Jak to jest? O. Świetnie. Op, kurwa, aż wysiadłem z wrażenia. Dobra, do góry. O, i pełna jedna przyczepa. To jeszcze ten jeden zestaw zawieziemy sobie razem. I tyle. Oj! Już o burty zahaczyłem. Kurwa jego mać. Ja to dzisiaj jakoś demolkowo mam. Jeszcze trochę. Dobra. Będzie. Teraz tylko... Oj, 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 oj. Teraz można... O. O, już tutaj będzie posprzątane. O, już tutaj będzie wysprzątane, elegancko. Dobra.
Trochę, o! Super. Już tutaj wysprzątane mamy. Będzie można już ruszać z ostatnim transportem w tej kronice. O! A z jedną jeszcze łyżkę pierdyknę. A co? Dobra. Dobra. O! I pięknie, pełna przyczepa. Gasimy sobie tutaj ładowarkę. Kurwa mać, wbiłem, dobra, nie. Nie było mnie tu. To Zbyszek jakby co ładował tam kronikarze, nie widzieliście nic. Kurwa, mam nadzieję, że nie będą raportów oglądać, bo te kroniki, bo to będzie lipa. Dobra, wyjeżdżamy stąd. Ostatnim transportem w kronice. No zawieziemy jeszcze tam do jeszcze następnej, żeby było więcej. Albo dobra, albo nie, zajdziemy na drugie pole, bo tam będzie obok. Będziemy tam też orać. O. Tłogi na tłoki. Bo trzeba tu kurde trochę tam też rzucić tego obornika, bo no tam nie było dawane w ogóle na tej działce. Rzadko PGR tutaj używały tego. W naszym też rzadko było to tamte pole używane. Dobra. Bo jeszcze tu wysypiemy, bo wieta to jest duży kawałek. To może być za mało tego obornika. To na razie sobie tu wyrzucę, a tamta resztówka pójdzie na drugie. O kurwa. Dobra. O. Ale obornika. No. I cóż, kronikarze, mam nadzieję, że kronika wam się podobała. Dziękuję za wspólną kronikę. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w następnych kronikach. Pa, pa.